W dzisiejszym odcinku przedstawiamy pytania i odpowiedzi dotyczące praktycznych aspektów prowadzenia drobnego przetwórstwa. Warto, aby zapoznali się z nimi nie tylko producenci, którzy zamierzają rozpocząć rolniczą działalność, ale i ci, którzy już ją prowadzą. Wiedza na temat pakowania czy przechowywania żywności jest nie tyle ważna, co wręcz niezbędna do bezpiecznego prowadzenia działalności. Nie brakuje też informacji o postępowaniu w sytuacjach nagłych, niespodziewanych, jak na przykład grypa żołądkowa u przetwórcy i związane z nią przerwy w produkcji żywności. Liczymy, że przedstawione informacje pomogą w sprawnym prowadzeniu działalności. Podsumowując, zawsze warto doskonalić się, a dla dobra naszego przedsiębiorstwa trzeba to robić często. W jaki sposób przechowywać żywność?
Dla surowców istnieje legislacja konkretnych temperatur. Na przykład dla mięsa. Dla mięsa w Unii Europejskiej jest wymóg, że mięso czerwone może być do siedmiu stopni przetrzymywane, a drób do czterech stopni tylko Celsjusza, a podroby do trzech stopni. A więc tutaj po prostu musi producent, który magazynuje surowiec lub go, lub, lub go przygotowuje do produkcji, musi utrzymać go w tej temperaturze. Tak? Produkty gotowe, w zależności od ich wrażliwości na zepsucie się, już ustalamy indywidualnie. Zarówno temperaturę przechowywania, jak i czas. Także to już ustala producent na podstawie doświadczenia, badań przechowalniczych, badań laboratoryjnych. Powinien, powinien producent swój produkt przebadać w laboratorium certyfikowanym i, i, i poprosić o komercyjną ocenę produktu. Czy on rzeczywiście po trzech tygodniach nadal zachowuje wymagania jakby minimalne Unii Europejskiej, bo w Unii Europejskiej określono, jakie produkty, w, jaki, w jakich ilości mogą mieć bakterie w swoim składzie na przykład, albo jakie mogą mieć zmiany chemiczne, jaki mogą mieć poziom metali ciężkich, et cetera, et cetera, zanieczyszczeń. To wszystko jest ustalone i trzeba ten produkt swój po prostu monitorować, czy on jest cały czas jak gdyby spełnia wymagania prawne.
Czy produkty po rozmrożeniu można ponownie zamrozić?
Sprawa powtórnego zamrażania żywności czy mięsa jest oczywiście sprawą kontrowersyjną i w zależności od technologii, jaką stosujemy przy rozmrażaniu, zamrażaniu powtórnym, no, można to robić lub nie. Prawo europejskie nie zabrania powtórnego zamrażania mięsa i żywności, o ile są spełnione pewne rygory, rygory tej, tej technologii. Nie, niewątpliwie nie, nie, nie wolno zamrażać powtórnie o tej samej porcji mięsa.
Można to robić tylko jedynie w odniesieniu do półproduktów z tego mięsa pozyskanych lub kiedy mówimy o innym statusie już produktu. Także wielokrotne zamrażanie tej samej sztuki mięsa czy tej samej tuszy jest niedopuszczalne. W warunkach przemysłowych można powtórnie zamrozić mięso świeże, ale po w odpowiednich warunkach kontrolowanych i po oczywiście obróbce tego mięsa w postaci rozbioru, eliminacji pewnych części i stworzenia nowego półproduktu.
Czy dopuszczalna przez przepisy jest sprzedaż mięsa i przetworów mięsnych na stoisku bez lady chłodniczej?
Tak, jeżeli ta sprzedaż się odbywa w warunkach higienicznych, czyli zabezpieczona przed zanieczyszczeniem z powierzchni czy jakichś atmosferycznych i są odpowiednie warunki termiczne oraz higiena personelu, jak najbardziej można ta, ta, taką żywność sprzedać, taką, która jest, nie jest wrażliwa na dane środowisko, czyli na przykład kiełbasa, e, sucha kiełbasa, kiełbasa sucha, która nie wymaga chłodzenia. E, nic, nic się nie stanie z tą kiełbasą, jeśli poleży na stole, e, na stoisku kilka godzin w warunkach, warunkach jakby otoczenia. Znowu wracamy do odpowiedzialności producenta. To on określa, w jakich warunkach żywność jego produkcji może być przetrzymywana i w jakich może być oferowana. Więc jeżeli on, jeżeli on, on napisał na etykiecie czy w dokumentacji produkcyjnej, że moja kiełbasa wytrzyma w, w dwudziestu stopniach siedem dni, bo takie są oczywiście wędliny, które wytrzymują bez problemu w takiej temperaturze, no to tak, to wtedy, wtedy nie ma obaw, kiedy tą żywność w takich warunkach sprzedajemy. Są, są kabanosy sprzedawane dzisiaj w naszym kraju przy kasach, przy kasach w dyskontach. One, one sobie po prostu są zapakowane i mogą nawet wiele miesięcy oczekiwać na, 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 na sprzedaż.
Jak bezpiecznie transportować artykuły spożywcze, które zamierzamy sprzedać?
Transport też jak gdyby dotyczy powszechnie obowiązujących zasad, czyli pojemniki transportowe albo jednorazowe, a jeśli wielorazowe, to możliwe do mycia dezynfekcji, gładkie, higieniczne, zawsze, zawsze czyste i, i zdezynfekowane przed pierwszym użyciem. Środki transportu tak samo dostosowane do, dostosowane do, oczywiście do transportu, jeśli chodzi o, o temperatury i powierzchnie, które, które no, mają kontakt z produktem lub, lub, lub z pojemnikami kontaktu bezpośredniego. Najważniejsza jest temperatura i, i to, żeby nie było możliwości zanieczyszczenia, kontaminacji żywności z zewnątrz, albo żeby nie przewozić żywności z innymi produktami nieżywnościowymi.
W jaki sposób poprawnie pakować produkty?
Pakowanie jest albo hermetyczne i tu mamy możliwość pakowania w folię, na przykład wakuum, czyli w próżnię, albo w opakowania z mieszaniną gazów, które też przedłużają przydatność do spożycia produktów. Możemy sprzedawać, i najczęściej jest to w R H D, bez opakowania, luzem bądź do siatki konsumenta. Wówczas oczywiście no to już konsument ponosi w pewnym sensie odpowiedzialność za, za tą higienę swojego, swoje, swojej, że tak powiem, siatki. Pojemniki, mówiliśmy o tym, higieniczne, zawsze czyste, sterylne. Także opakowania oczywiście tak, ale nie ma wymogu w R H D pakowania. Może być papier, może być jakaś folia. Najlepszy, najlepszy byłby jakiś papierowy worek albo arkusz papieru.
Czy jeśli w gospodarstwie zabraknie nam surowca, z którego produkujemy dany artykuł, to czy możemy go dokupić ze sklepu, czy na przykład od sąsiada?
W ramach działalności rolniczego handlu detalicznego możliwe jest zaopatrywanie się producenta w surowce od innych producentów i dostawców. Jest zapis w rozporządzeniu, że producent R H D w całości lub w części dysponuje surowcem własnego pochodzenia. A to oznacza, że może, że może zakupić surowiec z zewnątrz do, do swojej produkcji. Z założenia e, sklepy detaliczne, czyli sklepy, sklepy i hurtownie nie powinny sprzedawać surowców do produkcji, dlatego że placówki detaliczne sprzedają produkt finalny do finalnego odbiorcy. Niemniej jednak oczywiście producent R H D może dokupić surowce od innego hodowcy, od innego producenta zwierząt, z rzeźni albo z zakładu rozbioru.
Czy rolnik przetwarzający i sprzedający żywność w ramach rolniczego handlu detalicznego musi mieć aktualne badania do celów sanitarno-epidemiologicznych?
Tak, każda osoba, która ma kontakt z żywnością, e, czy to w, w, podczas produkcji, czy podczas sprzedaży, czy transportu, musi mieć odpowiednie zaświadczenie o tym, że nie jest nosicielem patogenów i że może mieć kontakt z żywnością.
W których miejscach dopuszczalna jest sprzedaż produktów od rolnika?
Miejsca sprzedaży są wyznaczone przez właściwy samorząd terytorialny w porozumieniu i za zgodą inspekcji sanitarnej. No, te miejsca muszą spełniać oczywiście pewne, pewne zasady bezpieczeństwa. Natomiast wszystkie miejsca, które nie są wyznaczone przez lokalną władzę, no, no są miejscami nielegalnymi. I nie mamy pewności, czy taki sprzedawca stojący, nie wiem, na poboczu drogi, czy w jakimś miejscu publicznym, w ogóle działa legalnie.
Nie tylko czy sprzedaje legalnie, ale także czy produkuje legalnie. To jest większe zagrożenie, ponieważ nie mamy pewności co do bezpieczeństwa tych produktów, więc, więc przestrzegam wszystkich konsumentów, żeby kupowali z, ze źródeł potwierdzonych, legalnych, nadzorowanych przez właściwe służby, dlatego że jest bardzo dużo niebezpieczeństw i bardzo dużo przy, przykrych następstw jedzenia nielegalnej żywności, nielegalnie pozyskanej. Każdy, kto sprzedaje żywność, musi być zatwierdzony lub zarejestrowany. Tą informację możemy uzyskać na dostępnych stronach instytucji, które nadzorują żywność. Możemy to także na pewno utrzymać w, w urzędach gmin, a przede wszystkim od samego sprzedawcy. Nie obawiajmy się zapytać go o pokazanie dokumentu uprawniającego go do sprzedaży lub produkcji. Każdy producent posiada decyzję administracyjną od właściwej władzy, która zezwala mu na daną działalność. Jak mówiłem, R H D, każdy R H D musi mieć decyzję lekarza powiatowego lub inspektora sanitarnego zarejestrującą tą działalność oraz nadającą jej numer. I każdy, i każdy przynajmniej ze strony inspekcji weterynaryjnej sprzedawca i producent ma taki numer nadany.
Jaką przerwę w produkcji powinna zrobić osoba, która zachorowała na grypę żołądkową?
Zdrowie producenta żywności, jego zdrowie, jego, jego stan sanitarny jest niezwykle ważny. Oczywiście musi on być przeszkolony, powinien być przeszkolony i mieć świadomość zagrożeń, jakie sam może stworzyć dla własnego produktu. Z, z, niewątpliwie oprócz tego, że ma zaświadczenie mówiące, że nie, nie zagraża żywności, nie jest nosicielem chorób zakaźnych. Dodatkowo przy każdym pogorszeniu stanu zdrowia, szczególnie przy jakichś zaburzeniach pokarmowych, taki pracownik musi, by, musi być odsunięty od pracy. Odsunięty od pracy na taki czas, w którym na pewno będzie już zdrowy, będzie mógł funkcjonować. Nierzadko powinien się także zgłosić do inspekcji sanitarnej w celu przebadania na, na obecność nosicielstwa patogenów. Niemniej jednak no, musi mieć świadomość, że, że stan sanitarny, jego złe samopoczucie albo nawet zranienie, rana dłoni otwarta, ropiejąca jest ogromnym zagrożeniem dla jego produktu.